Wierzę, że u początków mojego życia aniołowie wyśpiewali Bogu wielką radość. Wierzę, że oni tańczyli na chwałę Bogu, kiedy ja w ukryciu powstawałem. Wierzę, że odkąd istnieję, oni nigdy nie zaprzestali swojej radości. Aniołowie wyśpiewują Twoje święte imię, Panie. Za mnie oddając Bogu cześć. Zaprowadź mnie prosto, Panie, do źródeł mojego życia. Tam, gdzie w ukryciu powstałem, gdzie zapisany jest głęboki sens mojego życia. Zaprowadź mnie prosto, Panie, do źródeł mojej nadziei. Tam, gdzie w ukryciu powstałem, gdzie miłości nigdy nie ma końca. Oto ogłaszam wam tajemnicę. Nie wszyscy pomrzemy, lecz wszyscy będziemy odmienieni. W jednym momencie, w oka mgnieniu, powstaną umarli nienaruszeni, a my będziemy odmienieni. Trzeba, aby to, co zniszczalne, przyodziało się w niezniszczalność, to, co śmiertelne, w nieśmiertelność. Gdzie jest o śmierci twoje zwycięstwo? Zwycięstwo.
Pochłonęło śmierć.
Panie, spraw, by Twój duch wciąż na nowo szukał mnie, abym poprzez swoją słabość nie oddalał ciągle się. Jezu, proszę, daj mi siłę trwać przy Tobie w każdej chwili. Jezu, odnów mocą swą to, co słabe we mnie jest. Jezu, zalej łaską mnie, bym uwielbiać pragnął Cię. Jezu, odnów mocą swą to, co słabe we mnie jest. Jezu, zalej łaską mnie, bym uwielbiać pragnął Cię.
Nie przestawaj mnie wspomagać, bym nie błądził, tylko żył. Pragnę, Jezu, by Twój duch drogowskazem dla mnie był. Pouczaj mnie swą mądrością, bym kierował się miłością. Jezu, odnów mocą swą to, co słabe we mnie jest. Jezu, zalej łaską mnie, bym uwielbiać pragnął Cię. Jezu, odnów mocą swą to, co słabe we mnie jest. Jezu, zalej łaską mnie, bym uwielbiać pragnął Cię.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani, cieszę się, że jesteście razem z nami. Zapraszam Was do udostępnienia tej transmisji, zapraszam do pisania Waszych intencji w komentarzach. Będziemy się za nie wszystkie modlić. A tymczasem godzina 15 minęła. Rozpocznijmy naszą wspólną modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, przychodzimy do Ciebie w godzinie Twojej śmierci, w godzinie Twojego konania. Chcemy powierzyć Ci nasze życie, powierzamy Ci wszystkich naszych bliskich, chcemy Ci powierzyć szczególnie nasze dzieci w dniu ich święta. Powierzamy Ci Kościół Święty, papieża Franciszka, kapłanów, biskupów, wszystkie osoby konsekrowane i zakonne.
Oddajemy chorych, cierpiących, tych, którzy źle się mają, dusze w czyśćcu cierpiące, wszystkich naszych bliskich zmarłych. Powierzamy wszystkie intencje naszych serc, a także wszystkie te zapisane w komentarzach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko, wszyscy święci i patronowie nasi,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Dziękujemy Wam, kochani, bardzo serdecznie za wspólną modlitwę. Cieszymy się, że byliście razem z nami. Niech Wam Pan Bóg błogosławi i do usłyszenia już jutro. Z Panem Bogiem.
Jezus, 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 moim Panem jest. Raz, dwa.
Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Chociaż wciąż upadam, chociaż gubię się, to jednak chcę ciągle iść moją drogą, bo na niej jest prawda, na niej pokój jest, na niej jest moje szczęście, moja miłość. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus.